No hejka, ja jestem Elvisoo, no witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej serii, dokładnie, no i jak chyba każdy widzi. No powiem tak, kopałem troszeczkę jeszcze, po tym wczorajszym odcinku mam teraz obecnie 45 level, co według mnie jest serio i tak dość wysokim levelem, nie? Ponieważ no okej, może i kwarta na tego levela jest sporo, ale serio, kopałem sporo i dzięki temu Macioch ma w swojej skrzynce tam naprawdę tego kwarcu teraz, moi drodzy, mnóstwo, więc serio, to jest fajnie, a jak chyba już tutaj każdy widział po prostu po tytule i miniaturce, w tym materiale stworzymy najlepszą zbroję na serwerze, jakiej nie ma absolutnie, ale to absolutnie nikt, nawet Aberko, okej, ponieważ jak wiecie, w ostatnim moim odcinku zdobyłem sobie tyle tych zgliszczek, czekajcie, gdzie one była, już tutaj są chyba, więc spoko. No i w tym odcinku stworzymy sobie najlepszą możliwą zbroję w grze, więc moi drodzy, na samym starcie subskrybujcie kanał, a jak już ten kanał subskrybujecie, to wiecie, że lepszej serii nie ma w całym powiecie, ej, więc serio tutaj po prostu, moi drodzy, subskrybujcie, bądźcie na kanale na bieżąco, bo to macie codzienne odcinki z naszej pięknej serii z Milionowic, dokładnie. Dobra, a my sobie teraz to gość po prostu zgarniamy, a więc teraz tak, zaraz sobie stworzymy właśnie z tej zbrojki to, co potrzebujemy, ale wpierw musimy w ogóle się jakoś jeszcze wbić na dół i ją całą zdesenchantować, ponieważ potrzebujemy tutaj mieć po prostu, wiecie, nówka, funkiel, zbrojkę, tylko po to, aby na niej móc mieć, jak się już chyba każdy domyśla, enchanty z tego oto miejsca, czyli enchantingu na 30 level, więc po kolei wszystko tylko tutaj wpierw, wiecie co, jednak bym wpierw sobie jakoś tutaj znalazł ten cały kamień szlifierski, który nam to w ogóle umożliwi, ponieważ nie mam pojęcia, gdzie taki może być, ale chyba jakiś tam będzie, myślę, więc sekundka, teraz tylko sobie znajdziemy, chyba właśnie, o ile się nie mylę, był na komisariacie, więc zaraz sobie to tam oczywiście sprawdzimy, moi drodzy, a jak nie, to sobie sprawdzimy w craftingu i stworzymy własny, ponieważ serio trzeba by było, więc tutaj po prostu bądźcie dzisiaj na odcinku do końca, bo będziemy robili najlepszą zbroję na serwerze. A więc teraz takie małe pytanko, ponieważ teraz to jest takie w ogóle mała zabawa wchowanego, ponieważ musimy znaleźć kamień szlifierski w mieście, a nie mam zielonego pojęcia, gdzie może być, jakby teraz naprawdę, nie? Nie wiem, w którym miejscu może być, ale spokojnie, tak teraz się jakoś tu jeszcze rozejrzymy tylko. No i gdzie to taki mógłby być, co? Kamień szlifierski, wiecie, jak wygląda kamień szlifierski, co? Chyba wiecie, ja chyba też wiem, jak wygląda, to był chyba taki, co mieliśmy kiedyś w lampach, więc sekundka, może byłby jakoś tam bardziej po tej części, ej, chyba już wiem, wiecie, chyba już wiem, gdzie może być, więc spoko, ślerka, jakoś będzie chyba w tym kierunku, czy mi się tylko wydaje, dobra, lecimy, walić, to robimy swój, ponieważ tego nie znajdę nigdy w życiu, okej, lecimy, zaraz sobie stworzymy swój, moi drodzy, bo teraz to będę tak, wiecie, pół godziny błądził, a skończę tak, że nie znajdę absolutnie nic, nie? Więc serio, lepiej stworzyć sobie już własny i mieć z tym spokój i jeszcze pobierać opłaty za korzystanie z niego. O, to już w ogóle byłoby genialne, bo tu też widzę, że żadnego nie ma, więc stworzymy po prostu gościu swój i jolo, co to w ogóle jest? Maciochowa poczta dla Agentixa. Aha, to potem chyba nawet to nie znalazł, więc to nieważne. Dobra, gościu, teraz sobie popatrzymy jakoś tutaj na górę, zgarniemy sobie też tutaj moje marcheweczki przy okazji, które były tutaj, więc spoko. No i cóż, tworzymy sobie też tutaj od razu na samym starcie sztabki nederytu, aby móc zrobić naprawdę coś niesamowitego, czyli nederytową zbroję, jakby serio, nie mam też pojęcia w ogóle, ile teraz Aberka może mieć tego nederytu, ponieważ osoby, które też jego kanał śledzą, wiedzą o tym, że on też kopał, ale ja nawet nie patrzyłem ile, widziałem tylko, że kopał na swoim odcinku, więc serio, nie wiem, ile on tego ma, pewne jest to, że mam teraz szóstkę, co mi się wydaje, że jest serio mega dużo, nie? Więc teraz sobie jemy normalnie marcheweczki i lecimy, tworzymy sobie najlepszą zbroję, więc serio, moi drodzy, lecimy, lecimy, tylko teraz tak, teraz sobie tylko otworzymy nasz crafting, no i zobaczymy, jak się w ogóle robi ten taki cały Stół szlifierski, nie? Czy tam kamień szlifierski, nie mam pojęcia. Ale to chyba było jakieś właśnie tutaj, bo serio się na tym w ogóle nie znam. O, jest, jest, okej. Drewno, stone slab i sticky, okej, więc spoko. Mamy już tutaj całą recepturę, więc teraz tylko sobie zgarniemy szybko. Na szybko gości sobie taką zrobimy płytkę. O nie, to w ogóle chyba nie jest tego, ale już tutaj trudno. Chyba to jest tego jednak, więc teraz potrzebuję tylko drewna. Oczywiście drewna nie mam, więc sobie jak zwykle zgarniemy stąd, a potem odbudujemy, <laughs> ponieważ nie mam teraz czasu. Skopiemy sobie teraz po prostu jakoś tutaj byle jak stąd, potem narabimy, więc teraz potrzebuję 2T i 2T, więc spoko. Nawet nam starczy idealnie, wiecie, więc bardzo dobrze. Teraz hobby się lecimy sobie teraz na górę, craftujemy to, no i stworzymy sobie, powiem że też to jest taki tego minus, że ona jest już lekko zniszczona, ale już tutaj po prostu trudno. Niech sobie będzie taka zniszczona, ponieważ no cóż, no bywa gościu, bywa, więc teraz sobie cóż, zgarniamy to, craftujemy sobie z tego tą całą płytkę stone'ową, nie mam pojęcia w ogóle, czy to jest jakiś głupi crafting, ale niech będzie Minecraftowi. I to zaraz było tak, nie? Nie mylę się, czy to było na odwrót chyba. O, jest, udało się, już bałem, że zrobiłem źle. Więc teraz ty gościu, hop siup, więc teraz sobie tę całą moją zbrojkę oczywiście dezenchantujemy, więc teraz gościu cyk, cyk, cyk i jeszcze w ogóle się jednak level wbija i serio mega fajnie. Mam teraz w ogóle największy level, odkąd wróciliśmy, nie? Dziękuję bardzo, kwadrat jest najlepszą metodą na pozyskiwanie expa, więc bardzo fajnie. A teraz sobie tylko zgarniamy, czy to miałem teraz sobie zgarnąć, co? A, miałem teraz iść na dół normalnie i sobie moją zbrojkę połączyć jakby serio, moi drodzy, czas najwyższy, no naprawdę niezwykłe osiągnięcie, ponieważ jako pierwsza osoba chyba na serwerze tworzymy sobie nederytowe itemy. Mamy jeszcze tutaj w ogóle dwie sztabki w zapasie, więc według mnie genialnie. Też sobie zaraz to jeszcze jakoś odłożymy do tej skrzynki. Błagam, niech mi tego nikt nie okradnie, nie? Teraz sobie też zgarniamy jakiś lapis. Tylko teraz pytanko, gdzie był mój lapis? Bo jest w ogóle taka książka od Maciocha, ale tu jeszcze ją widzieliście. To jest ogólnie napisane potrzebna pomoc. I tutaj do niej Macioch pisze, że potrzebuje pomocy przy budowaniu mojego osiedla, coś w tym stylu, nie? Mojego osiedla, ale jakby ja mówię, że jest moje, ponieważ oboje wiemy, <laughs> moi drodzy, wszyscy wiemy, że Macioch się z tego po prostu nie spłaci, więc ja tu obecnie nic nie mówię, spokojnie, każdy chyba jest w temacie, więc dobra. Więc teraz tak, tu był chyba lapis, okej, więc dobrze. I musimy wziąć też golda, ponieważ mamy z Maciochem wspólny enchanting, a to jest tak, że zawsze za skorzystanie z niego po prostu płacimy, nie? Więc serio, nawet ja teraz sobie zapłacę po prostu i tyle w temacie, gości, więc dobra, on był w tym miejscu, więc teraz czas na chwilę prawdy. Czy w tym materiale stworzymy zbroję, która będzie miała cała Protection 4, czy całą zbrojkę, która będzie miała jakiś tam Blast Protection, Fire Protection, czy inne tego typu głupoty, których nie potrzebujemy. Więc chwila prawdy, moi drodzy, już to całe sianko wkładam, oczywiście też po odcinku włożyłem do portalu, żeby nie było, że tu jakoś nie mam pojęcia. Aberko szukałem, moi drodzy, spokojnie, włożyłem to na samym końcu po odcinku, więc teraz tak, lecimy sobie z tym, okej. Błagam, tu mam widzę, że sam Unbreaking, tu jest też Unbreaking, tylko błagam. Jest! Protection 4 na klacie będzie, ej super, super, a tutaj Aqua Affinity, błagam. Serio, chociaż wiemy tyle, że klata będzie na genialnym levelu, moi drodzy, więc wiecie co, bez tych gdzieś tam zbędnego gadania, enchantujemy to, naprawdę, mega się jaram, zróbmy to. Protection 4 na nederytową klatę, witam w rodzinie. Wow, Protection 4, Unbreaking 3 i Thorns 2. Ej, nie miałem pojęcia, że to zbroja będzie aż taka OP, naprawdę. I ja w niej w ogóle wyglądam, jakbym założył jakąś, nie mam pojęcia, koszulę po dziadku, naprawdę, taką, wiecie, nie, nawet taki garniak stary po dziadku jakbym założył i tak to wygląda, nie? Bo to jest dla mnie dwa razy za duże, ej, serio, spoko to wygląda, nie? Tak samo jak tak sama zbrojka jeszcze Gites, tak samo ta w ogóle nie pasuje na gracza w Minecrafcie, w ogóle, tym bardziej na mnie. Dobra, lecimy teraz dalej. Powiem wam, że no Protection 3 jednak nie jest jakiś tam mega zadowalający. Dlatego teraz to sobie zniszczę, co? I to znowu postawię, czekajcie. No, to chyba nic nie zmieniło, więc troszkę lipa. No cóż, no, To jednak nie jest jakiś tam, wiecie, Protection 4. O nie! Fire Protection, no butki, tylko nie takie buty paskudne, nie mówcie. Tu jest Protection 3, okej, czyli tak jest lepiej niż było, więc spoko, wiecie co? Tak sobie teraz jeszcze raz to zniszczymy, co? Ponieważ w sumie byłoby spoko. Fire Protection, no, jest to dramat, okej. Protection, no spoko, teraz tutaj to mamy Protection 3, wiecie co? Ryzykujemy, co? Ryzykujemy. Protection sam 3, no okej, to jest paskudne, to moi drodzy, ale spokojnie, Elvis w tym momencie wyciąga asa z rękawa, ponieważ jak sami widzicie, mam teraz level 40, więc możemy teraz jeszcze na szybko sobie do mnie wbić, z tego zdjąć enchant i zenchantować sobie te portki jeszcze raz, więc naprawdę to jest akurat mega komfortowego, że kopałem sporo kwarcu i Macioch tego ma teraz naprawdę, ale to niezwykłą ilość, więc nie ma za co, Macioszku, kiedyś mi to oddasz, albo po prostu mi dasz swoje osiedle, zobaczymy jeszcze. Dobra, a teraz sobie lecimy z tym, błagam, żeby teraz był Protection 4, specjalnie wydałem mnóstwo levela, więc błagam, aby to mi się teraz opłaciło, proszę, jakby ja tutaj chcę mieć naprawdę tą zbroję porządną, mam nadzieję, że sobie zaraz mnie jakiś aberka przebije, proszę. Jest, moi drodzy, Protection 4, lecimy z tym, go! Okej, może i samo, może to nie jest jakieś tam z Unbreakingiem, ale i tak według mnie takie coś to jest po prostu hit, nie? Czekajcie, to w ogóle chyba było F3 plus H i się włączały te, o. Nie, nie włączały się, to nieważne, chyba po prostu się pomyliłem, dobra. Okej, ale w momencie powiem wam, że Protection i tak 4 to jest genialne. No okej, nie mam żadnego Unbreakingu i nie ma Thornsów, ale ważne jest to, że mamy teraz ochronę, więc się to teraz nie boję chociaż, że zginę. Więc spoko, według mnie jestem tym mega wdzięczny Minecraftowi. A teraz lecimy sobie jeszcze po butki i hełm. No w sumie, no powiem wam, że no z nimi może być ciężko, okej? Bo tu mamy tylko jakiś respiration, no tutaj. Depth Strider, ej, to chyba nie było to złe, czekajcie, nie mam pojęcia, bo nawet nie wiem, od czego to było. To nie było to, że się wolniej spadało, nie, to był slow falling. Dobra, czyli to musiało być, co to było Depth Strider? Ja nie mam pojęcia. Ej, czy to było to z takim szybkim chodzeniem po wodzie? Chyba tak, okej. O, no okej, Protection 3, ej, no jest spoko, nie? Nie będę tutaj narzekał, ponieważ to jest i tak Protection 3. Jest Unbreaking, więc to są butki, które są porządne, więc według mnie spoko, taka zbrojka mi pasuje jakby wow, w końcu jak ja wyglądam porządnie, gościu. Jak oni będą mi zazdrościć, chłopie, chłopie. Dobra, Aqua Infinity, nie mam pojęcia, czy będzie jakiś protection, ale błagam, aby było, okej? Ponieważ jak go nie będzie, to będzie mi przykro. Czas na Chwilę prawdy. 3, 2, 1, go! Dobra, okej, nie mówcie. Okej, spokojnie, spokojnie, Elvisoo, nie płacz. Masz jeszcze 30 level, więc możemy sobie zaraz na szybko, moi mili, wbić na samą górę, zdjąć enchant i możemy sobie jeszcze raz ostatni powtórzyć to, okej? Ale już więcej takiej opcji nie będzie, bo zaraz ten 30 level mi zleci i tyle. Ale naprawdę i tak spoko, że mam taką w ogóle możliwość, nie? Ponieważ tutaj już było, powiem wam, że z portkami paskudnie, ale jednak mi się udało, więc spoko, lecimy zaraz na dół i to teraz sobie powtórzymy na szybko i naprawdę dzięki temu czuję, że w końcu jestem bezpieczny, nie? Chodziłem w jakiejś badziewnej zbrojce diaksowej, a teraz mam taką zbroję, że no gościu, weź mnie wyjaśnij, dobra, proszę. Protection 3, okej, jest i tak o coraz lepiej niż było, nie? Dobra. I no w sumie nie jest źle, wiecie, nie jest źle, jest spoko, więc teraz czas najwyższy na ogromny... Znowu to UFO. Znowu tam jest to UFO, czas najwyższy na crash test tej zbroi. Czyli lecimy zaraz na ten wyższy balkonik, skaczemy z niego, zobaczymy, ile HP stracimy, oby nie dużo, ponieważ nie chciałbym w tym odcinku zginąć, mamy jeszcze tutaj prawie 30 level, więc sobie zaraz po prostu polecimy na balkon, moi drodzy, i zobaczymy, jak ta zbroja jest wytrzymała, jak sobie poradzi, no i ogólnie, czy będzie zdawała swój egzamin, więc chwila na grilla. Żartuję oczywiście, wow, ale się Macioch postarał, nie? Ale się Macioch postarał, gościu, ej, naprawdę, się chłop po prostu postarał, to trzeba przyznać, więc teraz skaczemy sobie stąd, gościu, błagam, wiecie co, zakładam, że jakoś około 3 serc mi zostanie, wiecie, więc chwila prawdy, okej, skaczemy teraz. No, 4, 4, nawet lekko więcej, więc dobrze. Jest i tak tutaj powiem wam, że spoczko, więc teraz na przykład odcinka sobie polecimy do Netheru i zobaczymy, jak tam ta zbroja się sprawuje. Why not? Lecimy, mam golda, nie mam golda, ale wiecie co? Dzisiaj będę dobry hojny i zamiast golda dam mu 8 golda w postaci jabłuszka, ponieważ z tego jabłuszka, no chyba każdy wie, żeby tak jak tutaj jabłko zrobić, trzeba po prostu, wiecie, dać tego 8, więc to jest nawet lepsze niż ten goldzik, więc teraz jemy tutaj karotka i lecimy szybko do Netheru i zobaczymy, jak tu ta zbroja się sprawuje, gościu. Wow, jakby naprawdę, tak samo to się bałem chodzić, żeby się nie spalić, tak samo teraz się w ogóle nie boję, nie? Jakby teraz po prostu gościu jest silnie, teraz jest absolutny chill, więc teraz, o nie! Bak klocków, okej, spoko. Lecimy sobie zaraz na sam dół do mojej kopalni pięknej. Siema, gościu, jemy sobie marcheweczkę, no i lecimy, to sobie może, ej, gdyby w ogóle teraz w tym momencie, pod koniec odcinku, znaleźć sobie z tą zbrojką coś dobrego, typu na przykład nederycik, to byłoby mega fartownie, ale tak mega, mega fartownie, więc zobaczymy, jest to możliwe, ale mega, ale to mega mało prawdopodobne, więc zobaczymy, ej serio, ponieważ teraz w tej zbroi, powiem wam, że według mnie ona może dać szczęście, no i też byłoby jednak fajnie, oj, byłoby też fajnie sobie jednak tą zbrojkę zwrócić, nie? Bo na nią wydałem tych scrapów 16, więc to jest serio sporo, nie? Ej, w ogóle teraz sobie znowu wbijemy ten 30 level, nie? Okej, wiecie co, tak sobie teraz po prostu zróbmy, że w tym odcinku sobie jeszcze ten level 30 wbijemy, no i spadamy, nie? Bo to jest i tak spoko, żeby taki level mieć, żeby móc sobie enchantować, a kto wie, może wkrótce wbiję odcinek z najlepszym kilofem, mieczem, no, kilof się już kończy, więc tym bardziej, <laughs> dobra, lecimy dalej sobie teraz tędy.
No byłoby spoczko jeszcze w tym odcinku, tak sobie wiecie, na sam jeszcze koniec znaleźć takie, no parę pradawnych zgliszczy byłoby bardzo przyjemnie, nie? No bo powiem wam, że nie, żeby no, nie narzekał oczywiście, więc lecimy, gościu, no ja tam nie będę narzekał, level 30 też zaraz tutaj wbijemy, nie będziemy mieli kwarc, no bo ponieważ tutaj Apple był od Maciocha oficjalny, że potrzebuje od nas materiałów oraz oczywiście naszego doświadczenia w budownictwie, więc po kolei wszystko wpierw sobie ten level wbijemy, jakby serio, jakby w tym wymiarze ten level wbije się tak mega łatwo, że naprawdę 30 to jest pestka, 40 lekko trudniej, więc teraz moim next celem będzie wbić level 50. Nie mam pojęcia, ile mi to zajmie, ale pewne jest to, że to wbije. Gościu, idź sobie proszę. Dobra, ej nie! Ej, mój kilof zaraz spadnie, jeszcze to może jakoś wyjść, nie? Dobra, chyba dzisiaj sobie w ogóle tego nie wbiję 30 levela, bo zaraz mi kilof padnie, wiecie, naprawdę. Ale tak jest już mega blisko do tego, więc zaraz zobaczymy, czy nam serio padnie, czy jednak nie. Ale no... Lawa. Nie! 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 Okej, żyjemy, moi drodzy, żyjemy. Okej, był jakiś w ogóle dziwny błąd, że teraz mam jakiś tam ogień, okej, ale czemu się w ogóle nie rusza, to nie mam pojęcia. Ale okej, żyjemy spokojnie, Elvisoo, żyjesz cały czas. Elvisoo, nie umarłeś i masz zgliszcza, dobra, moi drodzy. Ej, serio, według mnie koniec odcinka spektakularny, bo mega, ale to mega fartowno, okej, w ogóle tak, co to było? Wpadłem do lawy, więc spadłem niżej, potem poleciałem sobie na sam dół jeszcze. Znalazłem sztabkę tego, znaczy to coś, no i spoko, nie? Więc serio, moi drodzy, w tym momencie subujcie kanał, bądź na bieżąco, bo na moim kanale będziecie tutaj codzienne odcinki, więc gościu, bądź na bieżąco, strzel suba, nie bądź paruwa, a każdy jak to kanał subuje, ten wie, że nie żałuje, więc dziękuję wam bardzo gorąco, że wam mega polecam mojego Instagrama elvisoo_official, też tam oczywiście followujcie, macie link w opisie, więc serio też mega polecam. No i subujcie kanał Bedwars, też tam macie moje codzienne odcinki, więc wam tutaj dziękuję. Ja byłem Elvisoo, widzimy się w następnym odcinku jutro, siemaneczko, no i ogromne, największe, najpotężniejsze, yo i do jutra, siema!